Jak mieć dobrą pielęgnację, ale tanio? W tym odcinku mam dla Was kilka porad dotyczących tego, jak zaoszczędzić na kosmetycznych zakupach. Podpowiem na przykład, gdzie znajdziecie świetne produkty za ułamek ceny, jakie kosmetyki warto kupować, a jakie nie do końca się opłaca, czy jak znaleźć dobre marki w niższej cenie. Witajcie w krainie składów. Lepsze niż dobre kosmetyki są te same kosmetyki, ale taniej. I są na to pewne sposoby. Do tego uwierzcie, że nie wymagają wiele. Zarówno cebulki, jak i leniuszki powinny być zadowolone. Czasem wystarczy tylko wiedzieć, gdzie szukać lub na co zwrócić uwagę. Tanich produktów też tutaj nie zabraknie. I sorki, jakby coś się różniło w nagraniu, ale jestem przeziębiona, więc mogę brzmieć trochę inaczej. Mam nadzieję, że Wy już takie jesienne chorowanie macie za sobą. Moja pierwsza rada powinna spodobać się osobom, które lubią testować i poznawać kosmetyki. To dlatego, że wybór jest przeważnie niewielki, ale za to ceny są wyjątkowo korzystne. Mowa o szukaniu kosmetyków w gazetach. Jako dodatki do prasy potrafią być znacznie tańsze. I mówię tu dosłownie o ułamkach standardowej ceny. Wbrew plotkom te kosmetyki nie są z wadliwych partii czy na końcówce terminu ważności, a wręcz przeciwnie. Zdarza się, że to część jakiejś kampanii i w ramach dodatków potrafią pojawiać się nowości albo znane produkty, które akurat zmieniły szatę graficzną. Najczęściej w ten sposób zdarzało mi się trafiać na coś z rodziny Sylveco, ale nie tylko. Koszt takich gazet waha się od około ośmiu do jakoś piętnastu złotych, rzadko więcej. Wymienię Wam nawet przykładowe kosmetyki, które były takimi dodatkami. Wiecie, żebyście mieli dowód, że serio warto. Okej, to na przykład niedawno był kremowy żel Resibo, który jest idealny dla cery suchej i wrażliwej. Kiedyś trafiły się też esencje z Orientany, które są po prostu jak bardzo duże serum. Kupiłam też w ten sposób parę maseczek Duetus, które w tamtym czasie były dostępne tylko w saszetkach. A tutaj miałam tubkę. Do tej pory uważam, że to jedna z najlepszych maseczek na zaskórniki. Hmm. Blisko premiery znalazłam też krem pod oczy od Biolaven i też był super. Jeszcze załapałam się na Fitskin i świetne kremowe serum wzmacniające naczynka. To też była wtedy zupełna nowość. I ciągle wyświetlają Wam się standardowe ceny, więc przypominam, że ja te kosmetyki kupiłam za jakieś góra piętnaście złotych. A gdzie tych dodatków szukać? Wszędzie, gdzie są gazety. Proste. Empik, jakieś kioski, stoiska z gazetami. A największą uwagę zwróćcie na miesięcznik Zwierciadło.
Czasem ktoś na naszej grupie daje znać, jeśli pojawi się tam coś ciekawego. Tak więc też warto dołączyć i sprawdzać. Albo samemu informować i to również docenimy. I jak coś, to na grupie i na Insta mamy podpięte wątki z promocjami miesiąca i z kodami rabatowymi. No a to też pozwala zaoszczędzić, szczególnie przy droższych markach. Druga rada dotyczy tego, aby przewartościować sobie pielęgnację. Pomyślcie, na co możecie lub wręcz musicie wydać więcej, a na co mniej bez odczucia spadku jakości. Na przykład sama uważam, że warto wydać więcej na retinoidy, bo w tym przypadku nie znam dobrych poniżej pięćdziesięciu złotych. Dobre retinoidy są drogie, no i uważam, że nie ma co oszczędzać, skoro to produkty dla zaawansowanych. Jestem też skłonna wydać więcej na produkty przeciwtrądzikowe i szampony przyjazne L Z S. No ale to z kolei kwestia zahaczająca już o moje zdrowie i czasem nie da się taniej. Z drugiej strony tej skali postawcie sobie rzeczy, na które nie warto wydawać więcej i łatwo znajdziecie tańsze opcje. Na przykład sama nie kupuję droższych żeli pod prysznic, no bo totalnie nie czuję różnicy. Kupuję chociażby Yumi, jeśli są w promocji, a jak nie macie wrażliwej skóry, to pewnie wystarczy Isana. Mniej oczywistymi rzeczami mogą okazać się produkty z kolorówki, na przykład pomadki i palety cieni. Kiedyś faktycznie te droższe były znacznie lepsze, ale aktualnie ta granica wydaje się raczej zatarta. U mnie dotyczy to też perfum. Może ktoś się oburzy, ale przeważnie nie czuję różnicy między perfumami za kilka stówek, a za kilkadziesiąt złotych. Albo mi się podobają, albo nie. Skoro marka nie ma dla mnie znaczenia, nie zmienia to komfortu mojego życia i nie mogę sobie pozwolić na wybór droższej opcji, no to sięgam po sprawdzone, ale tanie perfumy. I też jest dobrze. Jak wiecie, wiele razy wspominałam, że moim ulubieńcem jest marka Made in Lab, którą możecie kupić online albo czasem pojawiają się chociażby w Lidlu. Teraz na stronie mają chyba największą promocję w roku, więc tym bardziej wpisują się w odcinek. Moim ulubionym zapachem ever jest numer sto dwa. Dziewczęcy, słodki i łagodny. A niedawno doszło jeszcze dwadzieścia nowych i mam nawet kilka z nich. Na przykład sto trzydzieści siedem w pierwszej chwili pachnie sokiem z malin, a później czystym praniem. Zależy, jak długo się nim zaciągniecie. W sto trzydzieści pięć czuję owoce i wiórki kokosowe, ale nie surowe, tylko ciastka kokosanki, czyli trochę taki palony kokos. A na przykład sto trzydzieści cztery kojarzy mi się z herbatą z lawendą i cytryną, ale taką, co dłużej postała w filiżance i zdążyła nasiąknąć tymi zapachami. Ciekawy jest też sto trzydzieści sześć, który przypomina mi mój ulubiony zimowy żel pod prysznic. Ten, o którym mówię, że pachnie jak szyszki w brązowym cukrze. Uprzedzę też, że te zapachy trzymają się na mnie dobrze i szczególnie długo czuję je na ciuchach. Mam już kilka opakowań i zdarzyło się, że ktoś obcy zapytał o perfumy, więc to też dobrze o nich świadczy. Nawet ostatnio siostra mi opowiadała, że dziewczyny z jej pracy ich używają i wymieniają się poleceniami.
Tak więc uważam, że stosunek ceny do jakości jest tutaj świetny i szczerze polecam. Te z numerem sto dwa przynajmniej powąchajcie, jak traficie na nią w jakimś Lidlu. To serio przepiękny zapach. A jak zahaczyliśmy o Lidla, no to kolejna porada. Sprawdzajcie, co pojawia się w tego typu marketach. Tylko nie mam na myśli stałej oferty, ale właśnie takie sezonowe czy na konkretne okazje. Przykładowo w Biedronce możecie dostać sera z Eveline albo kiedyś była walentynkowa seria z Bielendy. Są tańsze, a równie dobre jak standardowe linie tych firm. Z tego co wiem, to w Lidlu często możecie dostać też Yumi, w tym ich limitowane zapachy, a nawet kultowe maseczki Mediheal. Czasem też w sklepach typu Aldi są jakieś ogromne promocje na znane marki. I zwykle daję o tym znać na Insta. Czasem trafia się coś chociażby z Orientany. Kolejna rada. Niektóre sklepy mają marki własne, z których warto korzystać. Czasem to indywidualne firmy, a czasem za produkcję odpowiadają inne znane podmioty. Dlatego warto sprawdzać producenta. Cena jest niższa, a jakość dalej wysoka. Na przykład z Rossmanna warto kupować Isanę. Z kolei akurat za Alterrą nie przepadam. Z D M-ów lubię Balea i czasem kupuję coś z kolorówki Trend It Up. A marka własna Hebe ma szczególnie ciekawe produkty do włosów i słyszałam dużo dobrego o ich pędzlach do makijażu. A na przykład w Aldi jest jeszcze całkiem niezła Ombia, w szczególności balsamy z mocznikiem. Mają świetny skład. A jak znacie coś jeszcze, no to podrzucajcie w komentarzu. I przechodzimy do kolejnej porady, czyli zamawianie ze stron producentów. Uwierzcie, że ja też uwielbiam kupować stacjonarnie, bo już samo chodzenie po drogerii to moje hobby i sama przyjemność. Ale jeśli planujecie większe zakupy albo używacie wielu produktów od jednej marki, to serio zaglądajcie do sklepów producentów. Mogą sobie pozwolić na znacznie niższe ceny, no bo odpada im część kosztów. Przykładowo, Bielenda co jakiś czas ogłasza promocję na daną kategorię produktów i przeceny wtedy sięgają nawet i pięćdziesiąt procent. Warto też sprawdzać oferty na Allegro, bo na przykład ich kremy potrafią kosztować tam połowę tego, co w drogerii. Jeszcze czasem łapią się na darmową wysyłkę. Kolejny świetny przykład to Eveline. Czasem ich kosmetyki możecie dostać za grosze, bo potrafią mieć promocje sięgające nawet i siedemdziesiąt procent. Do tego dodają gratisy i czasem są jakieś akcje typu boksy, paczki niespodzianki do zamówień za jakąś kwotę i tak dalej. Takie zakupy potrafią być u nich bardzo, bardzo opłacalne. Jeśli lubicie tę markę, to chyba całkowicie przerzuciłabym się na sklep online. Nowości też dostaniecie tam szybciej i nie ma ceny. No bo jak jest w drogeriach, to dobrze wiemy. Czasem zostają tam tylko jakieś pootwierane resztki, szczególnie przy tych nowszych seriach.
Ech, no trudno, to już nie zależy od marki. Ale wspomniany wcześniej Made in Lab też ma aktualnie duże promocje przy wszystkich perfumach. Taniej to się zdarza tylko czasem w Lidlu, ale wówczas nie macie wszystkich możliwych zapachów do wyboru, więc znowu wygrywa sklep producenta. Albo jeszcze Sylveco i cała ta rodzina mają dużo dobrych ofert. Tutaj akurat rzadziej na pojedyncze produkty, ale bardzo szanuję ich za chociażby pomysł tworzenia zestawów z produktów, którym niedługo kończy się termin ważności. To znaczy kończy się za około pięć miesięcy, więc dalej można je spokojnie zużyć. Dzięki temu nic się nie marnuje, a możecie mieć coś za ułamek ceny. Mają też akcje typu dodatkowy produkt za złotówkę, co roku robią jedne z najlepszych kalendarzy adwentowych, no i dają dużo próbek, co przydaje się w podróży. A Wy możecie dać łapkę w górę i zostawić komentarz hashtag skarbonka. Możecie też napisać, jaki jest Wasz ulubiony tani kosmetyk. A dziś się z Wami żegnam. Buziaki, pa!